Siemanko wszystkim, z tej strony Miigao i w dzisiejszym odcinku poruszymy sobie dość ciekawy temat, ponieważ tym razem pod lupę zabierzemy sobie nową aktualizację 21.40, która już na dniach zostanie wprowadzona do Fortnite'a. No i tutaj zanim przejdziemy do filmu, chciałbym wam szybko ogłosić, że turniej na sprzęt od SteelSeries odbędzie się w ten poniedziałek około 21:30 na kanale Miigao na live, a wszystkie szczegóły znajdziecie na moim Discordzie, do którego link znajdziecie w opisie. No a wy nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao 2, tak jak te dwa kozaki tutaj na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwonem, to nie przegapicie kolejnych takich filmów, no i strzelcie tą łapkę w górę, a na pewno nie pożałujecie, no a my przejdźmy już do głównego tematu tego filmu na kanale. A i jak coś, to tak samo jak ostatnio jedna osoba z komentarzy pod tym filmem wygra ode mnie prezent w Fortnite za 300 fałdolców, także napisz komentarz z nickiem, a ja na dniach odpowiem na jeden z komentarzy, który wygra tą nagrodę. No a więc tak, w końcu po tych ostatnich 3 tygodniach spokojnie mogę wam powiedzieć, że do gry Fortnite już w najbliższy wtorek zostanie wprowadzona kolejna wielka aktualizacja i tym razem będzie to aktualizacja z numerami 21.40. Sama aktualizacja będzie jedną z większych aktualizacji w tym sezonie, a tylko dlatego, że od poprzedniej aktualizacji, która była w grze, minęły dokładnie 4 tygodnie, tak więc twórcy gry muszą wprowadzić coś naprawdę kozackiego bezpośrednio do gry, jak i na wyspę. Dodam tutaj od razu, że wszystkie informacje zawarte w tym filmie są na bazie informacji od leakerów i nie wszystkie z rzeczy muszą się koniecznie sprawdzić, a większość z nich zostanie nam potwierdzonych dopiero po jej wprowadzeniu do gry. Na samym początku zaczniemy sobie od ogólnej daty startu nowej aktualizacji i jak już wspomniałem na początku, będzie to wtorek, dokładnie 16 sierpnia około godziny 8 lub 10 rano, czyli o standardowych godzinach jak na dużą aktualizację, która trafia do Fortnite'a. Co do ilości zawartości, jaką gracze będą musieli pobrać zaraz po jej wprowadzeniu, to wstępnie mogę wam powiedzieć, że będzie to od 1 do max 5 GB, czyli tyle samo ile zawsze, ale patrząc na to, że dawno nie było aktualki w grze, mogę wam powiedzieć, że może być to około 4 GB lub 3, ale stawiałbym tutaj, że około 2-3 GB. Tak czy inaczej nie zmienia to faktu, że do gry Fortnite nadchodzi mnóstwo zmian i nowości, a pierwszą rzeczą, jaką sobie omówimy dzisiaj przy tym filmie z aktualizacji, to nasza wyspa, ponieważ na niej po tej aktualizacji zajdzie jedna dość kluczowa zmiana dotycząca fabuły tego sezonu trzeciego w rozdziale trzecim. A dokładniej, jak możemy przeczytać na oficjalnym profilu rywalizacji Fortnite na Twitterze, uwaga gracze, północno-wschodni punkt orientacyjny zostanie mocno zmieniony w następnej aktualizacji i dodali oni tam jeszcze, żebyście się upewnili, że macie więcej miejscówek, na których czujecie się komfortowo. Oczywiście co do północno-wschodniego punktu orientacyjnego, to jest to nic innego jak miejscówka Spidermana w wulkanie, która jest z nami od początku tego rozdziału trzeciego, a teraz przejdzie ona wielkie zmiany tak samo jak Zawiłe Świątynie przed ostatnią aktualizacją. Co ciekawe, obydwie miejscówki, czyli Zawiłe oraz Daily, zostały zapowiedziane w bardzo dziwny sposób przez konto rywalizacji Fortnite, więc zmiany, jakie szykują dla nas twórcy gry w tamtym miejscu, mogą nas totalnie zaskoczyć zaraz po wejściu do gry w nowej aktualizacji. Nie mogę wam powiedzieć, co dokładnie tam się stanie, ale patrząc na Zawiłe Świątynię, to miejscówka ta zamiast zmieniać się co mecz, dostała drugie życie i twórcy mocno ją ulepszyli, a co do tej miejscówki od Spidermana, to nie wiem, co tam może się dokładnie pojawić, ale na pewno pojawi się tam coś ciekawego. Na pewno jednak będzie to jedna z kilku zmian na wyspie, które ogólnie pojawią się po tej aktualizacji, ale niestety pozostałych nie mam jak wam przedstawić, ponieważ resztę z nich poznamy dopiero w momencie, gdy do gry trafi sama aktualizacja 21.40. Jak już jesteśmy tutaj przy temacie wyspy i zmian, które mają się na niej pojawić, to pozostańmy tutaj, bo kolejna nowość będzie tyczyła się rzeczy, które pojawią się na wyspie i tym razem mowa tutaj o nowych środkach transportu, czyli pojazdach, które pojawią się na mapie.
Wstępnie po tej aktualizacji gracze powinni, i tutaj podkreślam, powinni otrzymać minimum dwa nowe środki transportu i pierwszy to będą albo motory, o których słyszymy już bardzo długo, lub wrotki, a drugim będą statki UFO z sezonu 7 w rozdziale drugim. Co do tego pierwszego pojazdu, to nie jestem dokładnie pewny, który z tych dwóch zostanie tam wprowadzony, ale wydaje mi się, że motory, ponieważ dłużej są w plikach gry niż wrotki, a dodatkowo pojawiły się na zwiastunie tego sezonu trzeciego pod wodą, co możecie zobaczyć teraz w tle tego filmu. Osoby, które oglądały mój wczorajszy film, wiedzą już o tym wszystkim, ale wolałem tutaj o tym przypomnieć. No i dodatkowo drugi pojazd, który na 100% pojawi się w grze i tutaj nie ma opcji, żeby się nie pojawił, jest to oczywiście statek kosmiczny. Przy nim jestem pewny, że pojawi się w grze albo zaraz po aktualizacji, albo tydzień później, ponieważ według leakerów statki powrócą do gry tylko na specjalny dziki tydzień, co oznacza, że trafią one na wyspę, ale nie na zawsze i będą one dostępne tylko i wyłącznie przez jeden tydzień w grze. Tak więc same statki kosmiczne będą dostępne w grze tylko przez tydzień i po tygodniu nie będzie można ich spotkać na wyspie, a same statki kosmiczne będą dostępne tylko i wyłącznie w zwykłych trybach, tak więc pocuszki nie martwcie się, na pewno nie będzie ich na arenach i na trybach rywalizacji. No i teraz możemy już w spokoju pozostawić mapę i przejść do pozostałych rzeczy, jakie pojawią się w grze zaraz po wprowadzeniu nowej aktualizacji. Kolejnym tematem, którego sobie dzisiaj poruszymy, będzie nowa współpraca pomiędzy Fortnite'em a Dragon Ballem. Od dokładnie wczoraj w grze zaszło kilka zmian w tym temacie i głównie mowa tutaj o tle lobby oraz zwiastunie, który pojawił się zaraz po wejściu do gry w informacjach, a nawet sam Hypex ostatnio dał znać, że ta aktualizacja wprowadzi wszystkie potrzebne informacje na temat tej oto współpracy. Tło lobby, które zostało dodane do gry, to wyspa z Dragon Balla, z tego co oczywiście moi widzowie zdążyli mi powiedzieć na streamie, ponieważ sam nie interesuję się tym tematem, ale bardziej ciekawy jest sam zwiastun, który jest w informacjach bezpośrednio w grze. Jeżeli dobrze się przyjrzymy, to na zwiastunie widać smoka wychodzącego zaraz za drzewa rzeczywistości, jednakże ciekawszy jest sam opis, ponieważ zdradza nam on kilka rzeczy, a brzmi on: 16 sierpnia, powiedz, czego sobie życzysz. Nie wiem niestety, o co dokładnie chodzi z tym zdaniem, powiedz, czego sobie życzysz, aczkolwiek sama data odnosi się po pierwsze do aktualizacji 21.40 i wskazuje to na nowy update, który pojawi się w grze tego dnia, a dodatkowo po aktualizacji dostaniemy całą tą współpracę, o czym również zostaliśmy poinformowani na tym zwiastunie. Co do rzeczy, jakie zostaną wprowadzone do gry z tej okazji, to na pewno tło lobby zostanie lekko zmienione albo zostanie takie samo jak jest teraz. Dodatkowo do gry trafią nowe specjalne skiny, które będą dostępne tylko przez określony czas oraz może jakieś darmowe nagrody za jakieś wyzwania. Do tego ostatniego tematu to nie jestem do końca pewny, ponieważ nie dostaliśmy żadnych informacji na cały ten temat, poza tym, że wiemy, że sama współpraca pojawi się w grze, ale twórcy na pewno dodadzą graczom jakieś dodatkowe bonusy. Z tego, co zdążyłem przeczytać na Twitterze, w grze niebawem ma pojawić się więcej wyzwań, co prosto powinno nam się nasunąć, że mogą być jakieś darmowe nagrody do zdobycia, ale ten temat zostanie nam bardziej rozwinięty we wtorek po tej aktualizacji. Co do pozostałych zmian, jakie zostaną wprowadzone do gry zaraz po aktualizacji, to nic innego jak nowe przedmioty kosmetyczne i niekoniecznie wszystkie będą związane ze wcześniej wspomnianym Dragon Ballem, ale też będą tam zwykłe Fortnite'owe przedmioty, które normalnie będzie można kupić w sklepie z przedmiotami. Większość z nich będzie trafiała normalnie do sklepu z przedmiotami kilka dni po samej aktualizacji, a poza nowymi przedmiotami kosmetycznymi z gry zostaną usunięte wszystkie dotychczasowe problemy, jakie były w grze, ale wraz z nimi w grze pojawią się nowe błędy, które pojawią się po tej aktualizacji. Zawsze jest tak, przynajmniej do tej pory zawsze tak było, że po każdej aktualizacji, która trafiła do gry, my wraz z naprawą błędów Otrzymywaliśmy dawkę nowych, które czasami były lepsze, czasami były gorsze, a teraz nie wiemy, jak to będzie wyglądało. Wiem za to tyle, że Fortnite po tej aktualizacji wprowadzi kilka informacji na temat fabuły obecnego sezonu trzeciego w rozdziale trzecim, ponieważ poza tym, że drzewa rzeczywistości rozprzestrzeniają swoje korzenie po wyspie, nic tak naprawdę się nie dzieje w temacie wielkiego wydarzenia na sam koniec tego sezonu. No w sensie chodzi mi bardziej o to, że nie dostajemy informacji na temat eventu, który ma pojawić się zaraz na sam koniec sezonu, a ze wstępnych informacji event w tym sezonie normalnie powinien się odbyć, a przez brak zmian i nowości jest to pod wielkim znakiem zapytania. Obecnie, żeby poznać jakieś szczegóły, czy to na temat fabuły, czy to na temat jakichkolwiek nowych rzeczy, musimy poczekać do nowej aktualizacji, która, jak dobrze wiecie, zostanie dodana do Fortnite'a w przeciągu kilku kolejnych dni i będzie to dokładnie we wtorek 16 sierpnia. Dodam tutaj jeszcze, że tego samego dnia co nowa aktualizacja na kanale Miigao odbędzie się specjalny live, na którym wy będziecie mogli na żywo sprawdzić wszystkie zmiany oraz nowości, tak więc wpadajcie na live'a, który pojawi się na kanale tego samego dnia co aktualizacja. No i dla tych wytrwałych szybka informacja na sam koniec, na moim serwerze Discord, do którego link znajdziecie w opisie, wystartował taki, można by powiedzieć, mini konkurs na sprzęt od SteelSeries, w którym trzeba być po prostu aktywnym na serwerze, tak więc wpadajcie w link w opisie, zaakceptujcie regulamin na kanale z regulaminem i aktywnie czatujcie z pozostałymi osobami na serwerze. No i nie zapomnijcie zostawić łapeczki do góry pod tym filmem, o ile w ogóle film wam się spodobał. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych takich filmów na kanale, no i pamiętajcie o kodziku Miigao 2, tak jak te kozaki, które pojawiły się na początku filmu, no a my teraz przejdźmy już do zakończenia. No i co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. No i przy okazji w komentarzach pod tym odcinkiem dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych zmianach i nowościach, jakie mają pojawić się w grze po nowej aktualizacji, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny 22. Yo!